Mamy 17,5 stopnia, godzina 12:19. Mamy dzisiaj pierwszy dzień maja, czyli majówka. I pogoda na majówkę dopisuje cieplutko, bezchmurnie, zero chmur. Przepięknie, już czuć te wakacje, słuchajcie, już gdzieś ja czuję te wakacje. Ja już czuję powoli. Pewnie wy też już czujecie przez tą pogodę taką cieplutką, bezchmurną. Też czuć wakacje. No, wiśnie sobie dalej kwitną, takie piękne, bielutkie. No. Brzoza coraz bardziej się robi zielona, no już prawie jest zielona, bo już zaczyna powoli, no już liście są coraz gęstniejsze, więc już za niedługo będzie całkowicie zielona. Te już są całkowicie zielone, no one to już od kwietnia są całkowicie zielone. Ta już prawie zaraz będzie za niedługo zielona całkowicie, tak samo, więc no. Wszystko pięknie. Cieplutko, blacha bardzo ciepła. Trawa taka, trawa już wiosenna się zrobiła, jak dywanik wygląda. No. Takie to piękne niebo. Jabłoń już coraz bardziej się zielona robi. No, orzech już coraz większe liście puszcza. No nie wiem, czy tam widać, ale ja tam widzę. Już, że już takie listki są u orzecha. Więc orzech też za niedługo będzie zielony. Śliwka już jaka zielona. No już śliwka to już powoli przekwita. No już tak. No, bo śliwka krótko kwitnie. Teraz już kwiatki przekwitają na śliwce i już teraz coraz bardziej się robi zielona. No. Tak ona sobie się prezentuje już. Już jest, no już można powiedzieć, że już jest zielona. No sami widzicie. Jaka już pięknie zielona. O, parapet tak samo ciepły. I to aż za bardzo. Piękna pogoda. Aż się chce żyć. Owady latają. No, piękna wiosna. Tak jak mówiłem, śliwka już zielona. Proszę bardzo. No już przekwitła, to już zielona jest. Już prawie zielona dosłownie. Owady latają, piękna wiosna. Jutro mogą być burze jeszcze. Więc jak będzie jutro jakaś burza, to oczywiście, że nagram. I właśnie jutro w dniu burz, jutro może być, słuchajcie, w Kunowej nawet 24 stopnie podobno. Co tam patrzyłem na modele, nie? Wiecie o co chodzi. Patrzyłem na modele i 24 stopnie jutro mogą być nawet. Zobaczymy. I jutro burze, 24 stopnie i jutro burza.
W Polsce, więc tak jak mówię, jak jutro będzie jakaś burza, to oczywiście, że nagram. A dzisiaj mamy piękną, bezchmurną pogodę, też cieplutko, tylko jutro będzie jeszcze cieplej. Jutro już będzie troszkę więcej chmur, ale będzie ciepło, jeszcze cieplej niż dziś i burza. Dosłownie, lato się zbliża wielkimi krokami, słuchajcie. Jest tak pięknie, że naprawdę. Cóż, tyle.